Spójrzmy teraz na umiejętności, jakie rozwijałem. Oczywiście, tak jak w poprzedniej części, korzystam z Mistrzostwa Burzy i Mistrzostwa Natury. W Mistrzostwie Burzy bardzo istotnym chowańcem, którego możemy przywołać, jest Ognik Burzy. Dzięki temu, tej istocie magicznej możemy bardzo skutecznie atakować potwory, praktycznie do nich nie podchodząc. Fakt, że na niższych poziomach, tak do dziesiątego, jest to istota, która krąży bardzo blisko naszej postaci, aczkolwiek już przy tych poziomach najwyższych wystarczy praktycznie, że na chwilę podejdziemy do przeciwnika, a ognik zacznie go bez przerwy atakować, aż zabije przeciwnika albo sam zostanie zabity. Bardzo dobra, bardzo dobry chowaniec. Oczywiście polecam wyposażyć go też w Oko Burzy. Zawsze to dodaje nam troszkę odporności. Oczywiście działa to nie przez cały czas, tylko jest aktywowane, tak jak tutaj widzicie, na czterdzieści sześć sekund. Także te dwie umiejętności są kluczowe, jeśli chodzi o Mistrzostwo Burzy. Ognik Burzy oraz Oko Burzy. W Mistrzostwie Natury postanowiłem na początek, tak jak widzieliście w poprzednim filmiku, przypomnę, skorzystać z Zewu Dziczy, który przyzywa wilka, a w zasadzie nie jednego wilka, tylko dwa, które też przez większość gry zapewniają nam możliwość ataku z dystansu. Potwory się na nich skupiają, to znaczy nie wszystkie, bo na przykład bossowie nie zawsze się skupiają na naszych pomocnikach lub też bardzo szybko ich zabijają. Niemniej jednak przez kilka sekund są zajęci czymś innym niż atakiem na naszą postać. I postanowiłem również skorzystać z leśnej nimfy, która strzela z łuku, jest postacią, jak tu widzicie, dopiero na czwartym poziomie, także nie jest zbyt wytrzymała, ale chodzi o to, żeby odciągać uwagę od y, naszego bohatera. Niech się potwory skupią na nimfie zamiast na naszym druidzie. Poza tym jej strzał z łuku może czasem nas uratować, kiedy mamy mało zdrowia.
Kluczowymi y, umiejętnościami i kluczowymi chowańcami są y, zew dziczy, czyli przyzywanie wilków, oraz leśna nimfa. Tak wyposażony bohater z takimi umiejętnościami, z defensywnym y, ubiorem i z ofensywnymi chowańcami powinien Wam zagwarantować sukces, tak jak to było w moim przypadku. Zobaczmy teraz, jak wyglądają nasi chowańce oraz jak wygląda postać w grze. Weźmiemy sobie i wykonamy pierwsze zadanie. Naprzód przywołamy chowańców. Jak widzicie, czar możemy aktywować dopiero po kilkunastu sekundach. Przywołamy sobie drugiego wilka po to, żeby z pełnym arsenałem ruszyć na podbój. I do pierwszego zadania.
You there, soldier! If you've come looking for rest and peace, you won't find it here in Helos. Our village has recently been beset by satyrs and other vile beasts. The help of your fighting arm would be greatly appreciated. Our farmers cannot get to their fields and our supplies are running low. Please, go down the road toward the village and help where you can.
Ruszajmy.
You must have been sent by the gods. Please, in the field here, they're going to kill my horse.
Zobaczycie, jak to wygląda. Atakujemy czarem. Zadanie zostało wykonane. Rozmawiamy z farmerem.
You saved my horse. Thank you. But I'm not the only one in trouble. Down the road there, that's my village, Helos. We've got monsters at the gates, in the fields. They're everywhere.
Patrzymy teraz na nasze zadanie. Mamy tu spis zadań wykonanych oraz kolejne zadanie, które przed nami. Są to zadania główne. Oczywiście od bohaterów niezależnych będziemy otrzymywali także zadania poboczne. Tutaj chciałbym chwilkę się skupić, bo warto jest je wykonywać z tego względu, że pozwolą nam w harmonijny sposób zdobywać kolejne levele postaci, kolejne umiejętności. A skoro o umiejętnościach mowa, to jeszcze pokażę Wam, którego czaru użyłem.
Atakując y, potwory na polu. Jest to pierwszy dostępny, bardzo dobry czar, czyli odłamek lodu. Jak widzicie, został on rozbudowany o prędkość oraz o grad. Chodzi o to, żeby był jak najskuteczniejszy, rzucany jak najszybciej, zadawał jak najwięcej obrażeń. To by było na tyle. Zobaczyliśmy, jak wygląda yy, typowe zadanie, jak wygląda jego wykonanie. Mam nadzieję, że Titan Quest Immortal Throne spodoba Wam się tak samo jak mnie.